Jak ochronić ich godność i czy rzeczywiście nadzieja, ta godność jest tak silnie powiązana z nadzieją, że jak człowiek ma nadzieję, to również chroni swoją własną godność. Czy to potwierdza pani doświadczenie?
Oczywiście, że bardzo ważna jest godność człowieka. No, przykład był w osiemdziesiątym roku, że bez godności się nie da i tak samo yy, ja powiem tak, ja jestem taką kobietą, która yy, musiała walczyć o to, żeby poznać, co to godność, wolność i tak dalej. Kiedy się pochodzi z rodziny takiej, jak ja pochodziłam, z patologicznej, to człowiek jest stłamiony, zmuszany do różnych rzeczy, czego nie chce i tak dalej. Mój dom był inny. Ja się nauczyłam w osiemdziesiątym roku tego, że człowiek może być coś warty, że ma godność, że powinien walczyć o wolność i tak dalej. I to zawdzięczam wszystkim moim kolegom, bo oni mnie tego nauczyli, nauczyli mnie, co to polityka, o co walczyć. Ja o to walczyłam, tylko nie zdawałam sobie sprawy, że akurat na stacji motorniczego, na stanowisku motorniczego odgryzam się tam kierownikowi czy komukolwiek, bronię swojej koleżanki, że to właśnie o tą wolność chodzi. Dla mnie były to po prostu przyziemne sprawy, które ja jako wolna osoba mogę zrobić, a moja koleżanka nie, bo akurat ma małe dzieci i mogą ją z pracy wyrzucić, więc to ta sytuacja. Ale później w moim domu chciałam, żeby moje dzieci wiedziały, co to znaczy, co to znaczy godność, co znaczy wolność, co wolność słowa i co znaczy, że jest człowiekiem, czyli od małego jest człowiekiem i on ma prawo mieć własne zdanie. Jeśli się karamy, to się karamy nawzajem. Możemy sobie powiedzieć wszystko na ten temat. Wrócę jeszcze raz do tego stołu. Ten stół to u nas taki grzechomierz. Wszystko przy, przy nim mogliśmy sobie powiedzieć. Także yy, i tam żeśmy się karali. Ja robiłam dziesięć przykładów, bo dziecko mnie ukarało, przypuśćmy. Uważałam, że on ma takie samo prawo w życiu, jak i ja. I też ich tego uczyłam. Uczyłam ich wolności. Tak jak powiedziałam, w osiemdziesiątym roku, więc przy każdym, w każdym roku, w sierpniu, w lipcu, w sierpniu u mnie byli dziennikarze, którzy pytali o różne rzeczy. I moje dzieci również. I one były do tego przyzwyczajone, że wolność, no Boże, to są różne rzeczy. I, i, i ta solidarność. Jak były małe, to nie. Powiem tutaj anegdotę taką śmieszną. Przyjechali dziennikarze i spytali moje dziecko, które miało chyba z pięć lat. Słuchaj, co twoja mama zrobiła? No tramwaj zatrzymała. I co teraz? No tramwaje nie jeżdżą. No tak, że dzieci to tak rozumieją, natomiast później zaczynały rozumieć, co ja od nich chcę, czego ja żądam, że jeśli idzie do szkoły, Musi patrzeć na innego kolegę, czy ma co jeść, czy nie. To też jest solidarność, tak? Że niesie kanapkę więcej, bo ta koledze i powie mu, nie, nie powie mu, dlaczego mu ją daje, że on w domu, z domu nie ma. Natomiast ta godność, no yy, nie wiem, jak to powiedzieć. Moje dziecko, powiem to przyziemnie, ja, ja nie jestem filozofem i, i mnie jest trudno tutaj się wypowiedzieć filozoficznie na ten temat, ale powiem tak prosto. Moje dziecko miało rację głosu w domu i, i jak czegoś chciał i uparł się, to to dostawał po prostu. Czyli, ale rozsądnek. Jeśli natomiast prosił o bzdury, nie dostawał i wiedział o tym, że jak matka powie nie, to nie, to nie. Ale uzasadniałam i tłumaczyłam, dlaczego nie. To nie dlatego, że mówiłam nie, bo nie, tylko tłumaczyłam. Nie dostaniesz, dlatego, że to jest złe, przypuśćmy, tak. Mogłabym tutaj dużo przykładów sypać jak z rękawa, bo to ciekawy dom był. Także i ciekawe dzieci, więc różnie, ale solidarność w naszym domu przeważała i to wolność słowa i nadal moje dzieci jakby to praktykują.
No właśnie wspomniała pani o tym, że, że pani pochodzi z rodziny trudnej, patologicznej. Powiedziała pani to, to słowo, prawda, która właśnie nie, nie, nie szanowała tej godności, a pani jednak znalazła w sobie jakąś siłę, żeby ją zachować i nadzieję.
Wrócę do tego, do tego drzewa. To drzewo, które rodzi, czasem rodzi dobrze, czasem źle. Mówią, że jabłko od drzewa daleko nie odlatuje. A ja odleciałam bardzo daleko od swoich rodziców i moja siostra też. I były, były porody, <laughs> były urodzaje te, tego drzewa i my niczego się nie wstydzimy. Staramy się żyć tak, jak trzeba. Nie popełniłam jeszcze ani razu gafy mojej matki, a natomiast popełniłam dużo błędów w swoim życiu, bo przez to, że ja pochodziłam z takiej rodziny, to chciałam moim dzieciom dać więcej, żeby one nie miały takiego życia jak ja. I tym popełniałam czasem błędy. Ale wszystkie drzewa, które się urodziły w naszym domu, jest wszystko okej. I które się jeszcze urodzą. Nie drzewa tylko.
No to jest, i to jest piękne. To drzewo cały czas rośnie po prostu. To drzewo cały czas rośnie i owocuje. Jeszcze może ostatni cytat. Zbliżamy się, myślę, już do końca pomału. Ksiądz Adam pewnie może jeszcze będzie miał jakieś pytanie, ale jeszcze mam ostatni cytat dla pana Tomasza z Tischnerowski.
Trzeba wybrać z tego, o czym myśleć można, to, o czym myśleć trzeba. Ale to, o czym myśleć trzeba, nie przychodzi do nas z kart książki, lecz z twarzy zaniepokojonego swym losem człowieka. Ja, ja myślę, że w, w, tym, w tej pańskiej książce jest właśnie wiele tej twarzy zaniepokojonego swym losem człowieka. To nie jest tylko, że tak powiem, teoretyczna książkowa mądrość.
No, to jest właśnie tutaj bardzo takim dużym problemem w antropologii, czyli w takim napotykaniu innych ludzi, tak żeby ich zrozumieć, no, że się porusza jednocześnie na dwóch poziomach, to znaczy na tym poziomie takim właśnie bardziej abstrakcyjnym, teoretycznym, ale rozmawiać w ten sposób absolutnie nie można. Trzeba przejść na, na poziom rozmawiania o sprawach takich najbardziej, najbardziej codziennych, tak żeby dopiero w tej rozmowie, no, takiej najbardziej ludzkiej, pojawiły się jakieś takie elementy, które później pozwolą tą abstrakcję czy pewien rodzaj jakiejś teorii czy koncepcji wydobyć. I to wydobywanie następuje bardzo, bardzo powoli. I no myślę, że to jest tutaj jedna z ważniejszych rzeczy, to znaczy, że, że jakby no, ten rodzaj rozmowy, gdzie właśnie ten niepokój jest obecny, poszukiwanie sensu doświadczenia, no przekazywany jest często na takim poziomie, bym powiedział, zupełnie innym niż, niż akademicki. Jeden z takich etnografów, Paul Willis, mówi nawet, że, znaczy, ja się z tym bardzo zgadzam, że właśnie podmioty społeczne, ludzie, z, których, z którymi przebywamy jako badacze, ani, ani nie są uczonymi socjologami, ani nie tworzą grup seminaryjnych. I często jakby ich to, co chcą przekazać, jest nie tylko nie jest, jest, nie tylko jest, że tak powiem, nie jest wyrażone w języku, ale często jest tak zorganizowane, żeby się językowi przeciwstawić. Ja myślę, że to dotyczy w ogóle to w dużym stopniu każdego człowieka. Natomiast to, to jakby ta oscylacja między właśnie tym, tym, tym myśleniem akademickim, a myśleniem na poziomie spotkania, na poziomie relacji z człowiekiem jest tutaj bardzo, bardzo istotne. To, to jest, myślę, tutaj jedna z takich trudniejszych, trudniejszych rzeczy i jak przejść między, między właśnie tymi, tymi dwoma, tymi dwoma poziomami. Nie można wchodzić z abstrakcjami tkwiącymi w, w, w głowie badacza w świat ludzi, którzy, którzy no, mogą zostać wtedy postawieni przed takim pytaniem, na które nie będą w stanie odpowiedzieć. To jest bardzo takie duże zadanie. Pamiętam, była taka sytuacja, że jedna z takich początkujących etnografek właśnie przygotowała sobie różne tematy, które ją interesują, pytania. To chodziło głównie o przestrzeń domu i, i całej zagrody wiejskiej. Podeszła do takiego siedzącego gospodarza na ławeczce, zapytała: no dzień dobry, tutaj, prawda, gospodarzu, chciałam porozmawiać, wywiad przeprowadzić, czy można? A no można, to proszę bardzo pytać. Nabrała dużo powietrza do płuc i spytała, jak pan konceptualizuje swoją przestrzeń przydomową?
No i, i właśnie, właśnie tego typu pytania. No, odpowiedź bardzo często właśnie przebiega poza językiem albo tak, żeby się językowi sprzeciwić, to znaczy machnięcie ręką. <laughs> Natomiast, natomiast no właśnie w różnych sytuacjach się tego rodzaju właśnie tutaj gafy w tej rozmowie popełnia i nawet już, prawda, kiedy się zna kogoś bardzo dobrze i już się większy czas spędziło na badaniach, nieraz właśnie ta koncentracja